Wszystko ustało. Czas, dźwięki, ludzie. Na chwilę wszystko zamarło. Oprócz niego. Wtedy Elun zobaczył pęknięcie. Nie na ścianie, nie na ulicy, w rzeczywistości. W tym, co wszyscy nazywają światem. Miał wszystko. Pieniądze, prestiż, wolność. Ale w tym momencie zrozumiał, że nie ma nawet własnego sumienia. Coś było nie tak. A ta mała porażka postawiłaby go w podróży bez powrotu. Zostań do końca i odkryj, co kryje się poza symulacją. Ale bądź ostrożny. Prawda cię nie wyzwoli. Deprogramuje. Elun miał to wszystko. Takiego życia, które wielu uznałoby za idealne. Mieszkanie o wysokim standardzie, nienaganne samochody, nieograniczone podróże i prestiż w odpowiednich miejscach. Nie brakowało mu czasu i pieniędzy, ale pomimo tego wszystkiego jego dni wydawały się puste. Nie zobowiązań, ale znaczenia. To była rutyna człowieka, który osiągnął wszystkie swoje cele i zapomniał, po co zaczął. Nic go nie zdziwiło. Kawa była podawana w tej samej filiżance, przez tego samego pracownika, w tym samym czasie. Winda zatrzymała się dokładnie na tym piętrze bez opóźnień. Uśmiechy w biurze wyglądały na wyćwiczone. Spotkania, powtarzające się gesty i wyważone słowa dawały poczucie, że przeżywa wszystko nie wczoraj, ale setki razy. Wszystko kręciło się w kółko, a każdy szczegół wydawał się przetworzony. Nawet przy tak dużej kontroli coś było nie na miejscu. Nie było tego ani widać, ani namacalnie. Była to przerwa pomiędzy chwilami, niezamierzona przerwa w biegu świata. Życie zdawało się toczyć według bardzo napiętego scenariusza, w którym nie było miejsca na nieoczekiwane, a im doskonalszy wydawał się sprzęt, tym bardziej stawał się sztuczny. Elun zaczął zauważać dziwnie punktualne powtórzenia. Srebrny samochód zawsze parkuje w tym samym miejscu na ulicy o tej samej porze. Wysoki mężczyzna w niebieskiej koszuli przeszedł alejkę tym samym krokiem, zawsze unikając patrzenia w bok. Nawet szczekanie szczenięcia wydawało się mieć określony, niemal matematyczny porządek. Na początku pomyślał, że to zabawne. Uważał się za zmęczonego lub nadmiernie zwracającego uwagę na trywialne szczegóły, ale nawrót był trwały. Różni ludzie wypowiadali identyczne zdania, podobnym tonem. Sceny powtarzały się co drugi dzień, zmieniając się jedynie oświetlenie jak różne odcinki tego samego serialu. Wydawało się, że improwizacja została wyeliminowana ze świata. Wrażenie, że coś zostało zainscenizowane, przestało być niewygodne, a stało się natarczywe. Zbiegi okoliczności, wcześniej drobne, zaczęły układać się w jedną całość jak fragmenty większego wzoru. Rzeczywistość była zbyt spójna i Elun czuł, że zamiast żyć w świecie, wchodził do wnętrza modelu, który miał go rozpraszać. Kilka dni później, wychodząc z budynku, Elun zatrzymał się przed lustrzanym szkłem przy wejściu. Przez chwilę jego odbicie nie nadążało za jego ruchem. Świat wokół zdawał się trwać w czasie rzeczywistym, lecz obraz w lustrze pozostawał nieruchomy przez ułamek sekundy.
Po chwili wszystko wróciło na swoje miejsce. Mimo wszystko coś się nie udało. Próba zapomnienia tego, co zobaczył, była niemożliwa. Zaczął testować środowisko od małych zmian. Zmieniał ścieżki, przerywał rutynę, powodował niestandardowe sytuacje. Obserwowałem reakcje. W kawiarni obsługująca powtarzała to samo zdanie, tym samym tonem i uśmiechem, przez 3 kolejne dni. To nie była życzliwość, to było mechaniczne powtarzanie. Tej nocy Elun nie spał. Przeanalizował w myślach wszystkie ostatnie szczegóły. Szukał usprawiedliwień, ale nic nie wydawało się spontaniczne. To było tak, jakby świat miał ograniczony zestaw odpowiedzi. Wątpliwości nie były już niejasnym pojęciem. Była to ciągła obecność zainstalowana w głębi umysłu, zanieczyszczająca wszystko bezkształtnym pytaniem. Następnego ranka, kiedy otworzyła telefon komórkowy, Elun zobaczyła film, którego nie pamiętała. W tytule wspomniano o hipotezie symulacji. Zdjęcie przedstawiało mężczyznę obserwującego niebo na tle cyfrowych kodów. Coś w tej scenie wołało go bez pośpiechu, ale stanowczo. To kliknęło. Głos w filmie powiedział, że świat może być tylko warstwą interpretacji. Ta rutyna, myśli, a nawet decyzje mogą być reakcjami w systemie, którego nie rozpoznajemy. Elun słuchał każdego słowa z niewygodną uwagą. Nie chodziło o wiarę. Chodziło o rozpoznanie tego, co już wydawało się zbyt znajome. Kiedy skończył, przez chwilę pozostawał bez ruchu. To, co usłyszał, nie było specjalnie nowe, ale zdawało się tłumaczyć coś, co zawsze tam było, bez nazwy. Stabilność, której zawsze szukał, teraz zaczynała go dusić. Po raz pierwszy od długiego czasu nie chciałam bezpieczeństwa. Chciałem przezwyciężyć wątpliwości, nawet nie wiedząc, co zastanę. W kolejnych dniach Elun odwoływał spotkania, przekładał spotkania i unikał tych samych tras. Szedłem bez celu, zwracając uwagę na twarze, dźwięki i sekwencje. Próbowałam znaleźć w nich przejawy spontaniczności, niespodziewanych reakcji, coś, co pokazało, że nie wszystko kieruje się tajemną logiką. Ale świat zwrócił standardy. Sprzedawca apteki zawsze używał tego samego powitania. Kierowca opowiadał historię o tych samych początkach i zakończeniach. Para na placu powtarzała niemal identyczne gesty, zmieniając jedynie kolor ubrania lub kąt padania słońca. Improwizacja sprawiała wrażenie oderwanej od rzeczywistości. Przestał próbować zrozumieć. Zaczął to chłonąć, jak ktoś, kto w milczeniu słucha nowego języka. Nie szukałam już odpowiedzi. Szukałem źródła dyskomfortu. Nie wiedział, czy błąd tkwi w świecie, czy w nim. Poczucie przebywania w zaprojektowanej przestrzeni, a nie zamieszkiwania, zakorzeniło się głęboko. I nie mogłam już tego ignorować. Jeśli czujesz, że ta historia coś w tobie poruszyła, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. Jeszcze wiele przed nami i nie będziesz chciał przegapić kolejnych historii, które podążają tą samą głęboką i przemieniającą linią. Pewnego dnia, przechodząc przez mniej ruchliwą ulicę, Elun zauważył trzy osoby, które przechodziły obok niego niemal w synchronizacji. Nosili podobne kolory, Rozmawiali przez telefon komórkowy, poruszali ramionami w podobnym rytmie. Pół godziny później ta sama scena powtórzyła się z niewielkimi zmianami. Nie sposób było tego nie zauważyć. Kilka razy wracał na miejsce. Pani z torbami przechodziła tą samą trasą. Pies obwąchał te same miejsca na chodniku. Pociąg przejeżdżał z tą samą częstotliwością i tym samym dźwiękiem. Nie chodziło tu o miejską rutynę. Za dużo było precyzji, za dużo symetrii. I nikt z obecnych zdawał się tego nie zauważać. Gdy zapadła noc, cisza w mieszkaniu nabrała nowego ciężaru. Widoczne z okna światła miasta przypominały instalację mającą robić wrażenie, a nie witać. Świat stracił teksturę. Wszystko wydawało się symulowane. Patrząc na niezmieniony horyzont, Elun miał dziwne wrażenie, że ktoś lub coś go obserwuje. Przez kolejne tygodnie Elun zanurzała się w treściach dotyczących świadomości, symulowanej rzeczywistości, iluzji zmysłowych. Filmy, stare artykuły, mało znane fora. Nic nie było pewne, ale wszystko zdawało się szeptać w tym samym kierunku. Niektórzy mówili kodami, inni w stanach przejrzystości. Każdy opisywał uczucie podobne do tego, którego sam doświadczał, jakby świat zawsze miał coś odkryć, ale nigdy dość. Zaczął unikać kontaktu z bliskimi mu osobami. Nie z pogardy, ale ze strachu, że zobaczę w nich coś, czego nie chciałam potwierdzić. Zauważyłem, że reakcja na niektóre spojrzenia zajęła tysięczne dłużej. Które frazy zostały powtórzone mechanicznym tonem. Cisza w rozmowach wydawała się dłuższa nie dlatego, że nikt nie miał nic do powiedzenia, ale dlatego, że system nie miał nic do wygenerowania. Częściej spacerował nocą. Miasto wydawało się bardziej szczere, gdy było puste. Oświetlone fasady, animowane billboardy, odgłosy alei, wszystko nadal tam było, ale było w tym coś w rodzaju przejrzystości, jakby warstwy rzeczywistości stawały się zbyt cienkie, a za nimi coś zaczęło się poruszać. Pewnego ranka obudził się nie wiedząc dlaczego. Zegar wskazywał 3:17. Przez okno wpadało światło uliczne, rzucając skręcone cienie na sufit. Leżał nieruchomo, bez ruchu. W powietrzu panowała gęsta cisza, ale nie był to spokój. To był brak czegoś, co powinno tam być. Pustka tak głęboka, że wydawało się, że pochłonęła dźwięk świata. Niewiele myśląc wstał i przeszedł się po domu. Nic nie na miejscu. Wszystko jak zawsze. Ale uczucie bycia obserwowanym nie zniknęło. Mijając lustro w korytarzu, wydało mu się, że dostrzegł lekki ruch poza odbiciem, zbyt szybki, aby można go było określić. Byłem sam, ale była tam obecność. Coś, co nie było częścią otoczenia lub było jego zbyt dużą częścią. Wrócił do łóżka, ale nie spał. To, co kiedyś było wątpliwością, teraz wydawało się dowodem. Nie miało znaczenia, czy świat był prawdziwy, czy symulowany. Niepokoiła go myśl, że nie jest obserwowany przez osobę, ale przez coś cichego, inteligentnego i cierpliwego. To uczucie nie chciało go opuścić. Tej nocy Elun zrozumiał, że został zauważony. Od tego dnia każdy dźwięk wydawał się mieć intencję. Dźwięk domofonu, brzęk windy, Nawet wiatr między budynkami. Wszystko zaczęło brzmieć zaprogramowanie, jakby każdy element otoczenia był skalibrowany tak, aby utrzymać go w stanie ciągłego niepokoju. Nic nie było agresywne, nic nie było oczywiste, ale sztuczna harmonia rzeczy brzmiała jak elegancka pułapka. Elun zaczął chodzić ze strachem. Nie ludzi, ale nadmiernej normalności. Miasto wydawało się żywe, ale bez duszy. Ulice były torami, a on był pasażerem w niewidzialnym wagonie. Trasy się zmieniały, twarze się zmieniały, ale poczucie powtarzalności było nieuniknione. Szczegóły zostały odtworzone z taką precyzją, że jego pamięć nie wiedziała już, co było przeszłością, a co teraźniejszością. Idąc, minął trzy uśmiechnięte kobiety przed witryną sklepową. Kilka minut później, gdy skręcił za róg, zobaczył tę samą scenę w innym ubraniu i pod innym kątem. Okno było inne, ale śmiech identyczny. W tym momencie coś w nim pękło. Nie chciałem już żadnych dowodów. Chciałem odejść, ale dokąd? Próbując przerwać cykl, Elun zaczął działać losowo. Jeździłem autobusami w kierunkach, o których nigdy wcześniej nie myślałem. Chodziłem do sklepów bez celu. Siadałem na ławkach na nieznanych placach, żeby po prostu obserwować. Zamiar był prosty – złamać logikę. Jeśli świat na niego reagował, to załamanie powinno wywołać jakąś reakcję. Podczas tych wędrówek zauważył coś jeszcze dziwniejszego. Ilekroć odchodziłem od zwykłego scenariusza, wszystko wydawało się wolniejsze. Samochody mijały chwilę, ludzie wydawali się mniej widoczni, jakby rzeczywistość potrzebowała trochę czasu, aby dostosować się do nowych wyborów. Czasami dźwięki docierały z opóźnieniem, jakby otoczenie potrzebowało czasu na wyrenderowanie następnej sceny. Któregoś popołudnia, przechodząc przez pustą ulicę, zauważył, że nie ma żadnych cieni. Słońce świeciło jasno, ale nic nie rzucało kształtu na ziemię. Zatrzymał się, rozejrzał się. Potem powoli zaczęły pojawiać się cienie, jakby zostały aktywowane ręcznie. Nie było już miejsca na sceptycyzm. Pytanie nie brzmiało już, czy coś jest nie tak. Chodziło o to, żeby dowiedzieć się, dokąd to poszło. A ty? Czy mieliście kiedyś wrażenie, że coś na świecie zostało zainscenizowane? Jeśli doświadczyłeś czegoś podobnego lub znasz kogoś, kto to zrobił, zostaw komentarz tutaj. Chcę wiedzieć, czy tego rodzaju postrzeganie zapukało już do twoich drzwi. Poczucie, że otoczenie reaguje na twoje ruchy, stało się nawracające. Kiedy Elun się wahał, świat zdawał się wahać razem z nim. Zmiana sygnalizacji świetlnej zajęła trochę czasu. Dźwięki otoczenia ucichły na chwilę, zanim podjął decyzję. Kiedy poruszał się równomiernie, wszystko zdawało się natychmiast płynąć, jakby coś czekało na jego wybór, aby kontynuować pracę. Ta myśl zaniepokoiła go bardziej niż samo powtórzenie. Jeśli rzeczywistość potrzebowała jego uwagi, aby istnieć, co się stało, gdy przestał patrzeć? Zaczął to testować z większym zamiarem. Wchodził do ciemnych pomieszczeń i milczał. Zostawiłem wyłączony telefon komórkowy. Zatrzymywałem się przed lustrami i unikałem patrzenia bezpośrednio.
Dyskomfort narastał, ale także poczucie, że zbliża się do czegoś ważnego. Podczas jednego z tych testów pozostawał bez ruchu w swoim pokoju przez ponad godzinę, nie wydając żadnego dźwięku ani nie wykonując gwałtownych ruchów. Przez chwilę wydawało się, że powietrze zamarzło. Żaden hałas nie dochodził z zewnątrz ani z wewnątrz, ani dźwięku silnika budynku, ani brzęczenia elektroniki. Nic. To było tak, jakby na kilka sekund znaleźć się poza światem. Kiedy się przeprowadził, wszystko wróciło do normy, ale nie był już taki sam. Przerwa była cicha. Nie było krzyku, żadnego kryzysu, żadnego dramatycznego objawienia. To był właśnie moment, kiedy wszystko straciło swój blask, jakby ktoś obniżył nasycenie świata. Kolory wydawały się matowe, dźwięki stłumione, a ludzie wokół nich czuli się bardziej odlegli niż kiedykolwiek, nawet gdy byli blisko. Elun nie czuł się już częścią tego. To był widz, który obudził się w środku niewłaściwego przedstawienia. Przestał się wpasowywać, ignorował zaproszenia, unikał rozmów, porzucał zobowiązania. Nie z buntu, ale z bezużyteczności. To, czego szukał, nie znajdowało się już w słowach ani w spotkaniach. Za wszystkim kryło się coś pulsującego, czekającego na rozpoznanie. To już nie było wątpliwości. Było to poszukiwanie bez języka i kierunku. Na tym etapie samotność przestała być skutkiem ubocznym, a stała się narzędziem. Samotność dawała mu swobodę obserwacji. Im bardziej oddalał się od rozpraszaczy, tym wyraźniejsze stawały się wady. Nie były to wady, były to pęknięcia, maleńkie otwory, przez które wydobywał się inny rodzaj ciszy. Cisza, która go nie dusiła. Zadzwoniłem do niego. Elun zaczął wędrować po nieznanych częściach miasta. Unikałam dzielnic, które wcześniej odwiedzałam. Szukałam zapomnianych ulic, zaułków, gdzie czas zdawał się nie dotykać. Podczas tych samotnych spacerów świat nabrał innej tekstury. Ludzie wydawali się wolniejsi, budynki nieco zniekształcone, jakby tamtejsza rzeczywistość była mniej solidna, mniej sfinalizowana. Miał wrażenie, że opuszczając przewidywalną trasę, wkraczał w niezrenderowane obszary przeżycia. Niektóre znaki były puste, niektóre sklepy wydawały się otwarte, ale w środku nie było nikogo. Na jednej z takich ulic próbował porozmawiać ze stewardem, który stał nieruchomo i patrzył, dopóki nie wyszedł. Odpowiedź nigdy nie nadeszła. Po prostu cisza. W tych regionach czas zdawał się zwalniać. Elun przyjrzał się szczegółom, pęknięciom chodników, suchym liściom, przewodom elektrycznym i wszystko wydawało się zawieszone. To nie był spokój. Wyglądało to tak, jakby system nie spodziewał się, że ktoś tam będzie. Dlatego tak naprawdę nie wiedziałam, jak zareagować na jego obecność. Wyszedł ze scenariusza i coś o tym wiedziało. Podczas jednego z takich spacerów zauważył, że ludzie przestali przechodzić mu przez drogę. Na początku było to subtelne. Na ruchliwych ulicach zawsze była wokół niego przestrzeń, jakby otwierało się niewidzialne pole. Obserwowałem zmieniające się twarze i ciała, zmieniające trajektorię bez wyraźnego powodu.
Przepływ zreorganizował się tak, aby się nie dotykać. Elun przetestował tę hipotezę, celowo przechodząc przed nieznajomymi. Niektórzy zawahali się, inni zmienili kierunek, nawet nie podnosząc wzroku. To było tak, jakby system próbował uniknąć kolizji z czymś, czego już nie rozumiał. Jego, jakby już nie rozpoznał w nim funkcjonalnej części tego scenariusza. Zaczął odczuwać, że jego obecność spowodowała pewnego rodzaju zniekształcenie. Kontrolowane wcześniej środowiska zaczęły wykazywać wady. Znaki mrugały bez znaczenia. Automatyczne drzwi nie otworzyły się. Kiedy wszedł, winda utknęła między piętrami. Drobne usterki techniczne, które stały się zbyt częste, aby je ignorować. Rzeczywistość zaczęła wyraźnie zawodzić i chyba mu się to nie podobało. Elun zaczęła mieć wrażenie, że nie tylko obserwuje system. To mu przeszkadzało. Drobne zmiany w jej codziennym życiu powodowały reakcje łańcuchowe. Jeśli trasa się zmieniła, twarze się zmieniły. Jeśli przez cały dzień milczał, liczba interakcji drastycznie spadała. Nawet algorytmy w ich urządzeniach zaczęły być zbędne, jakby utraciły zdolność przewidywania. Uzyskując dostęp do sieci społecznościowych, widzieli puste treści odłączone od wyszukiwań. Reklamy przestały mieć sens. Zamiast pokazywać to, czego chciał, pokazali to, co nikogo nie interesowało. To było tak, jakby system, nie mogąc za nim nadążać, zaczynał szwankować. Próbuje bezskutecznie przywrócić go do normalności. Ta porażka stworzyła przestrzeń, próżnia w symulacji. I w tej pustce Elun zaczął słyszeć coś nowego. Żadnych głosów, żadnych obrazów, ale obecność. Punkt wewnętrzny, który nie zareagował, nie wydał opinii, nie ocenił, po prostu patrzył. To było jak milczący świadek w sobie samym. Spokojny punkt pośród chaosu kodów. Nie wiedział, co to za obecność, ale wiedział, że nie jest niczym nowym. Zawsze tam było, po prostu zapomniane, przykryte hałasem rutyny, gotowych odpowiedzi, łańcuchów myśli. Teraz, gdy świat wokół niej zawodził, wyłoniła się jako jedyna rzecz, która się nie zepsuła. Była stabilna, obojętna, żywa. Elun zaczął się na niej opierać. Kiedy zgiełk świata go zdezorientował, wracał do tego punktu. Nie próbowałem zrozumieć, tylko poczuć. Nie było żadnych pytań, żadnych oczekiwań. To była przerwa. I podczas tej przerwy wszystko wydawało się stać jaśniejsze. Twarze ludzi, szczegóły ulic, szum wiatru. Symulacja nie zniknęła, ale stała się przezroczysta. Straciłem moc. Zamiast skonfrontować się z systemem, zaczął go z pełną uwagą obserwować. Przestał szukać wad, a zaczął dostrzegać wzorce. Zdał sobie sprawę, że każda reakcja była przewidywalna, każde wydarzenie miało swój cykl. Im wyraźniejsza stawała się ta mechanika, tym bardziej miał wrażenie, że tam nie pasuje.
Nie dlatego, że jest lepszy, ale dlatego, że po prostu nie jest tego częścią. Z biegiem czasu Elun przestał szukać wyjaśnień. Nie czytałem już artykułów, nie oglądałem filmów, nie szukałem guru. Wszystko, co spożywałem, wydawało mi się częścią tego samego cyklu, z którego próbowałem się wyrwać. Słowa brzmiały jak przetworzone, jakby każda odpowiedź była już od początku osadzona w pytaniu. I żaden z nich nie zabrał go dalej. To właśnie w tym opróżnieniu wydarzyło się coś innego. Zamiast kolejnych wątpliwości zastał ciszę. Nie cisza nudy i pustki, ale cisza obecności. Byłem tam, całkowicie przebudzony chwilą, nie próbując nazywać, oceniać ani rozumieć. Po prostu być. I w tym stanie symulacja zdawała się tracić swoją sztywność. Krawędzie świata drżały lekko jak nieostry obraz. W tej przestrzeni nie było żadnej walki, nie było żadnych poszukiwań. Uznanie było tylko jedno. Tak naprawdę nigdy nie został aresztowany. Tym, co trzymało go w symulacji, nie był system, ale nawyk identyfikowania się ze wszystkim, co się pojawiało. Myśli, emocje, role, pragnienia. Wszystko to utworzyło więzienie. Uświadomienie sobie tego było samo w sobie początkiem wyjścia. Od tego momentu Elun zaczął widzieć wszystko nowymi oczami. Nie chodziło już o ocenę tego, co jest prawdziwe, a co fałszywe, ale o uświadomienie sobie, jak bardzo pomylił się z tym, co go mijało. Każda myśl nie była twoja, każda emocja tylko odbicie. Każde wspomnienie było konstrukcją ukształtowaną przez siły, nad którymi nie miał kontroli. To, co zwykłem nazywać ja, było po prostu zestawem automatycznych reakcji zaprogramowanych przez doświadczenia i oczekiwania. A teraz, bez tej więzi mógł tylko patrzeć. Nie z obojętnością, ale z jasnością. To było jak oglądanie teatru, który znał już na pamięć, a teraz oglądał go z widowni. Wiedział, że wszystko będzie zgodne ze scenariuszem, ale scenariusz już go nie powstrzymywał. Dzięki tej nowej wizji świat zaczął zwalniać. Otaczające rozmowy brzmiały jak echo. Gesty powtórzone. Sytuacje są zbyt przewidywalne, aby mogły być spontaniczne. Na zewnątrz nic się nie zmieniło, jednak w środku coś się rozpadło, a zamiast zamieszania była tylko spokojna, stabilna, nietknięta przestrzeń. Miejsce, do którego świat nie wszedł. Im dłużej Elun milczał, tym bardziej milczał także świat. Przestał próbować zmieniać otoczenie, testując granice symulacji. Po prostu istniało, w prosty sposób, obecne, uważne. I co dziwne, im mniej robił, tym bardziej wszystko wokół niego wydawało się tracić siłę. Rozproszenia nie miały już żadnego smaku. Bodźce nie wymagały reakcji. Ulice, które kiedyś tętniły ruchem, teraz wydawały się puste, a nawet pełne. Dźwięki wydawały się cichsze, wygląd bardziej pusty. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że nie żywił już złudzeń. To było tak, jakby system bez jego emocjonalnego wkładu stopniowo się zużywał. Przekładnia potrzebowała tarcia umysłu, aby się obracać. To właśnie wtedy poczuł coś innego. Nie emocja, nie myśl.
To była otwartość, jasność, która nie wynikała z wysiłku, przestrzeń w nim, która zawsze tam była, ale dopiero teraz została dostrzeżona. To nie było miejsce, ale percepcja, stan istnienia, który nie był zależny od absolutnie niczego. Nawet ciała, nawet nie ten czas, nawet nie świat. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię poruszyła, zostaw lajka pod filmem. To naprawdę pomaga kanałowi w dalszym tworzeniu treści z taką głębią. A najlepsze, to nic nie kosztuje. Przejdźmy dalej z historią. Siedząc na podłodze mieszkania, bez światła, bez dźwięku, bez zewnętrznych bodźców, Elun pozwolił sobie wejść do środka. Żadnej techniki, żadnego wysiłku, tylko obecność. Ciało oddychało samodzielnie. Umysł nie miał już nic do opowiedzenia. I tam, bez żadnego pragnienia, prawda objawiła się bez słów. Wszystko, co widziałem, czułem i myślałem, było częścią tej samej projekcji. Nie było tam rzeczy i kogoś tutaj. Była tylko świadomość obserwująca siebie poprzez formy i doświadczenia. Elun nie był tą postacią. Nigdy tak nie było. To było tło. Ekran, na którym wszystko się pojawiło. Jedyna rzecz, która nigdy się nie zmieniła, nigdy się nie urodziła, nigdy nie umarła. W tym momencie czas się zatrzymał. Nie jako efekt czy zjawisko, ale jako percepcję. Bez przeszłości i przyszłości wszystko sprowadzało się do absolutu teraz. Mieszkanie, miasto, historia, imię, ciało, wszystko tam było, ale unosiło się nad czymś bardziej realnym. I tym czymś był on. Nie on tożsamości, ale to, co pozostało nawet bez niej. Następnego ranka Elun obudził się przez to samo słońce wpadające przez okno, ten sam dźwięk miasta w tle i ten sam aromat kawy parzonej w sąsiednim mieszkaniu. Ale wszystko było inne, nie w formie, ale w sposobie widzenia. Świat się nie zmienił. Ktokolwiek teraz patrzył, nie był taki sam jak wcześniej. Chodził tymi samymi ulicami, widział tych samych ludzi, odwiedzał te same miejsca, ale nic go nie powstrzymywało. Wszystko się działo, płynęło, poruszało się i on po prostu to widział. Bez stawiania oporu, bez osądzania, bez prób modyfikowania tego, co się pojawiło. To było jak oglądanie filmu, ale bez zagłębiania się w fabułę. Między nim a światem była przestrzeń, w której panował pokój. Symulacja się nie skończyła, ale to też już go nie zwodziło. Nadal działał, ze swoimi powtórzeniami, wzorami i przewidywalnymi reakcjami, ale teraz wiedział, że nie musi z nią walczyć. Wszystko, co musiałeś zrobić, to pamiętać, że nic z tego nie było trwałe ani ostateczne. To był po prostu taniec kształtów. I w końcu wyszedł z tej roli. Elun wrócił do robienia prostych rzeczy. Kupowałem owoce na targu, czekałem, aż otworzą się światła, słuchałem szumu deszczu uderzającego o szybę.
Różnica polega na tym, że teraz nie mylił go z żadnym z tych doświadczeń. Nie potrzebowałam niczego innego, żeby żyć spokojnie. Życie na zewnątrz toczyło się tak samo, ale w środku wszystko było przestrzenią. Emocji wciąż przybywało, umysł wciąż tworzył myśli, osądy, wspomnienia, ale nic z tego go nie wzięło. Widział, jak wszystko pojawia się, płynie i znika, nie próbując tego utrzymać ani kontrolować. To było jak obserwowanie chmur przesuwających się po niebie. Przyjechali i poszli, ale niebo to pozostało i był niebem. Nie szukałem więcej wyjaśnień, nie potrzebowałem teorii. Pominąłem pytanie, co jest poza symulacją, bo teraz wiedziałem, to co jest na zewnątrz to nie miejsce ani czas, ani odpowiedź. To jest to, co obserwujesz. To cisza, która pozostaje, gdy wszystko się zmienia. I ta cisza, rozpoznał ją w sobie. Nie zależało mu już na tym, żeby go zrozumiano. Niewiele mówił, zachowywał się zwyczajnie, szedł powoli. Ludzie nadal postrzegali go jako odnoszącego sukcesy, powściągliwego człowieka z cichą fortuną. Ale wewnątrz Elun przestał być kimś. Była to po prostu świadomość w formie życia, doświadczająca świata bez przywiązywania się do niego. Niektórzy w okolicy zauważyli coś innego, rodzaj spokoju, który nie wynikał z kontroli, ale z poddania się. Obecność, która nie chciała być postrzegana, ale która sama swoim istnieniem przemieniała otaczającą ją przestrzeń. Elun nie wyjaśnił, nie uczył, nie było takiej potrzeby. Jego istnienie było samą nauką, nawet jeśli nikt nie wiedział, że się uczy. W końcu nic na świecie się nie zmieniło, ale w jego oczach świat nie był już taki sam. I może, tylko może tego właśnie wszyscy szukali, nie zdając sobie z tego sprawy. Nie nowe miejsce, ale nowy wygląd. Nie wyjście, ale cisza, która odsłania to, co zawsze było poza wszelką symulacją. Czas zrobił swoje. Pory roku się zmieniły. Ludzie przychodzili i odchodzili. Świat wirował jak zawsze, ale dla Eluna każda chwila była kompletna sama w sobie. Nie oczekiwałem już niczego od przyszłości i nie dźwigałem ciężarów z przeszłości. Było obecne. I to wystarczyło. Nie jako osiągnięcie, ale jako przypomnienie tego, co nigdy nie przestało istnieć. Nie szukał już żadnych pęknięć w rzeczywistości. Teraz widziałem piękno w powtórzeniach, poezję we wzorach, nie dlatego, że im wierzyłem, ale dlatego, że widziałem je wyraźnie. Gra toczyła się dalej, ale nie było już potrzeby jej wygrywać. Sumienie nie musiało uciekać. Wystarczyło przyznać, że nigdy nie była aresztowana. Gdyby ktoś zapytał, co odkrył, mógłby nie odpowiedzieć. Może po prostu by się uśmiechnął albo milcz. Bo są prawdy, których nie da się opisać słowami. Są przekonania, których nie da się wytłumaczyć. Są chwile, kiedy jedyne, co pozostaje, to patrzeć. Spojrzenie spokojne, pozbawione złudzeń, pełne obecności. To samo spojrzenie, które być może teraz masz w sobie. Jeśli doszedłeś tak daleko, to dlatego, że coś w tobie też poczuło to wołanie. Takie historie nie kończą się wraz z końcem filmu. Toczą się dalej w każdym, kto je ogląda. Ciesz się tą chwilą.
Kliknij teraz, aby polubić kanał i śledzić inne podróże tak intensywne jak ta. Następnie zobaczysz polecany film, wybrany specjalnie po to, aby jeszcze bardziej pogłębić to doświadczenie, a wkrótce potem wybór innych historii z kanału, wszystkie z tą samą siłą prowokowania ciszy, obecności i transformacji. Zostań z nami. Czasami wystarczy jeszcze jedna historia, aby zobaczyć to, co było zawsze.